Realme, Oppo i Vivo. Co łączy te trzy marki? Oczywiście oprócz tego, że wszystkie trzy firmy produkują smartfony i pochodzą z Chin. Ano to, że te wszystkie marki są tak naprawdę częścią jednego wielkiego koncernu, a mianowicie bbk Electronics. No i ten koncern jako całość jest tak naprawdę liderem na światowym rynku smartfonów. Ale jakie konsekwencje to za sobą niesie i dlaczego być może powinniście się tym martwić? O tym w dzisiejszym odcinku na kanale Technostrefa. Zapraszam serdecznie do oglądania. Jeżeli chcecie być na bieżąco ze światem technologii, z newsami, z testami, z najnowszymi urządzeniami, to koniecznie zasubskrybujcie ten kanał. A teraz przechodzimy już do rzeczy. Co to jest właściwie bbk Electronics? Jest to chińska firma, bardzo duży koncern, który pod sobą ma wiele marek. Działa na rynku już od 1995 roku i pochodzi z miejscowości Guangdong. No i między innymi częścią tego koncernu jest kilka dużych producentów, którzy na polskim rynku naprawdę nieźle sobie radzą, jak na przykład Realme, Oppo czy Vivo, ale także w skład tego koncernu wchodzi bardzo lubiana przez niektórych użytkowników marka, czyli OnePlus oraz iQOO, czyli marka, która tak naprawdę jest skierowana typowo na rynek chiński, ale niektórzy sobie te urządzenia również do Polski ściągają. I dlaczego o tym wszystkim mówię? Dlatego, że jeżeli sumujemy wyniki sprzedaży Oppo, Realme, Vivo, iQOO i OnePlusa, to może okazać się, że w niektórych rankingach ta firma jest na pierwszym miejscu, jest w czołówce. Wyprzedza zarówno Apple'a, czyli producenta iPhone'a, jak i Samsunga pod względem liczby sprzedawanych urządzeń na świecie. I dlaczego może być to martwiące? Ano dlatego, że historycznie taka sytuacja miała już miejsce, że jedna firma zaczęła sprzedawać więcej telefonów, swoich telefonów niż iPhone'ów. To znaczy w porównaniu do Apple'owych telefonów, czyli iPhone'ów, sprzedawała więcej ta firma swoich smartfonów. I o jakiej firmie mówię? Mówię oczywiście o Huawei'u. I miało to miejsce w pierwszym kwartale 2019 roku. No i pamiętacie, co się potem stało? No właśnie, Huawei zostało zbanowane przez Stany Zjednoczone. Oczywiście historia nie jest tak prosta, bo chodzi o to, że w momencie, kiedy był pierwszy kwartał 2019 roku, to dziwnym trafem Huawei sprzedało ponad 200 milionów smartfonów, a Apple sprzedało 190 kilka milionów iPhone'ów. No i niedługo później właśnie Huawei zostało zbanowane. Ale oczywiście zbiegło się to w czasie także z innymi wydarzeniami, mianowicie z tym, że Huawei podpisywało kontrakt z amerykańskimi telekomami na dostarczenie infrastruktury między innymi dla sieci 5G. No i Huawei miało tą infrastrukturę właśnie montować na terenie Stanów Zjednoczonych, no i w tym momencie Stany powiedziały nie, ale przy okazji zbanowały w ogóle firmę Huawei, wpisały ją na czarną listę, a to oznaczało, że amerykańskie firmy nie mogą robić żadnych interesów z Huawei'em. Przynajmniej Google nie mogło robić, bo na przykład Microsoft takie pozwolenie uzyskał. A jakie konsekwencje to za sobą niosło?
Ano takie, że ze smartfonów Huawei'a, nowych smartfonów Huawei'a zniknęły usługi Google, czyli oficjalne aplikacje YouTube'a, Gmaila, kalendarza Google, płatności mobilne Google Pay i inne tego typu rzeczy. Aktualnie Huawei odradza się z popiołów i stara się swoimi usługami, swoim systemem tak naprawdę nadrabiać to wszystko i w pewnych aspektach całkiem nieźle im to wychodzi, ale nie o to tutaj chodzi. Chodzi tutaj o to, że jest pewna teoria, bo oficjalnie ban na Huawei'a był związany właśnie z infrastrukturą sieci 5G, która miała szpiegować Amerykanów, tak jakby NSA nie szpiegowało Amerykanów, czyli tak naprawdę ich własny rząd, ale nieoficjalnie mówi się o tym, jest taka druga teoria, że tak naprawdę było to związane z tym, że po prostu Huawei prześcignęło Apple'a. Oczywiście nie wiadomo, jaka jest prawda, czy kwestia była faktycznie związana z bezpieczeństwem i z tym, że Huawei miało robić tę infrastrukturę, a tak pewnie teraz się stało tak, że robi to jakaś amerykańska firma, robi to drożej, ale jak wiadomo, pieniądze zostają w amerykańskiej gospodarce, więc to również jest taka kwestia polityczno-ekonomiczno-gospodarcza, ale być może ta druga teoria jest prawdziwa, czyli to, że lobbyści Apple'owi, bo Apple odpowiada za 10% PKB Stanów Zjednoczonych, więc naprawdę 1/10 gospodarki Stanów Zjednoczonych to jest firma Apple. Więc być może lobbyści Apple'a, którzy na pewno mają bardzo dużo do powiedzenia w amerykańskim rządzie, stwierdzili, że no, nie możemy tutaj pozwolić Huawei'owi na rozwój. I to nie jest tak naprawdę, że to było widzimisię Donalda Trumpa, no bo kolejny prezydent Stanów Zjednoczonych, Joe Biden, jak widać, jest również marionetką lobbystów i rządu, no bo tak naprawdę ten ban został przedłużony mimo braku jakichkolwiek dowodów na to, że Huawei faktycznie miało zamiar szpiegować amerykańskich obywateli. No i teraz wróćmy do firmy bbk Electronics, która odpowiada za takie marki jak OnePlus, Realme, Vivo czy właśnie Oppo. To nie był OnePlus, tylko Oppo. Chodzi o to, że jeżeli zsumujemy sobie właśnie te wszystkie marki i sprzedaż urządzeń, to okazuje się, że wyprzedzają one właśnie Apple'a. I jakby właśnie w tym momencie to się dzieje tak naprawdę, że te urządzenia zaczynają się sprzedawać w większych ilościach niż iPhony. No i być może będzie to skutkować właśnie tym, że również one stracą usługi Google. Na razie jest to raczej mało prawdopodobne, biorąc pod uwagę, że firma bbk Electronics nie odpowiada za budowę infrastruktury, czyli nie odpowiada za anteny na przykład sieci 5G, tylko i wyłącznie sprzedaje urządzenia do konsumentów końcowych, czyli właśnie w postaci na przykład smartfonów, czy też jakichś akcesoriów jak słuchawki, ale również w przypadku Huawei'a. Dziwnym trafem był zbieg okoliczności i dziwnym trafem stało się to dokładnie w momencie, kiedy Huawei wyprzedził Apple'a w ilości sprzedanych urządzeń. Czy to się stanie również z tymi markami? Mam nadzieję, że nie, ale przyszłość niedaleka pokaże nam, czy tak właściwie będzie, czy też nie. Jeżeli nie obserwujecie nas jeszcze na naszym TikToku TechnoStrefa, to zapraszam serdecznie, bo tam właśnie trwa live. I mogliście zobaczyć ten odcinek, zanim był opublikowany. Ale nie widzieliście, to jest taka trochę taki tenet trochę.
Na koniec może jeszcze taka mała ciekawostka, bo jeżeli chodzi o sprzedaż smartfonów w USA, no to oczywiście na pierwszym miejscu jest Apple, ale zaraz Apple, ale zaraz na drugim miejscu za Applem jest Samsung, który ma 30 kilka procent udziału w rynku w Stanach Zjednoczonych. Natomiast, jak pewnie wiecie, Samsung w Polsce i na kilku innych rynkach sprzedaje swoje smartfony Samsung z autorskim procesorem Exynos. Natomiast na rynku amerykańskim może sprzedawać tylko i wyłącznie Samsungi z procesorem amerykańskim, z procesorem Snapdragon, którego producentem jest amerykańska firma Qualcomm. No i to może dawać już nam kolejną rzecz do myślenia, że faktycznie ci lobbyści amerykańscy mają wpływ, no bo Samsung owszem sprzedaje swoje smartfony w Ameryce i są one na drugim miejscu, jeżeli chodzi o udział w rynku, ale tylko i wyłącznie z amerykańskimi procesorami, a nie z koreańskimi. No i wiadomo, druga sprawa to sytuacja gospodarczo-polityczna pomiędzy Koreą a Stanami, która jest zdecydowanie tutaj na zasadzie bliskiej współpracy, a pomiędzy Stanami a Chinami, gdzie trwa wojna ekonomiczno-gospodarcza pomiędzy tymi krajami. Więc, no cóż, ale z drugiej jednak strony iPhony są składane w Chinach. Firma Foxconn odpowiada za produkcję iPhone'ów, która jest chińska, która jest w rękach jednego z potentatów tajwańskich konkretnie, chociaż Tajwan też w sumie ma dobre relacje ze Stanami. No kurczę, trudno, to jest bardzo skomplikowana, bardzo trudna sprawa do określenia. Natomiast wy możecie w komentarzu pod tym filmem napisać, czy uważacie, że te smartfony właśnie koncernu BBK Electronics, w zasadzie marki koncernu BBK Electronics, czyli Oppo, Vivo, Realme i tak dalej, czy stracą one usługi Google, czy też nie? Czekam na wasze opinie w komentarzu pod tym filmem. A tymczasem, jeżeli ten odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał po więcej ciekawych materiałów, no i koniecznie wpadnijcie na naszą stronę technostrefa.com, gdzie tego typu informacje pojawiają się zawsze z pierwszej ręki, więc koniecznie wpadajcie także na naszą stronę. A tymczasem mówił do was Szakal, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, pa pa!